Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy na plantacji rzepaku. Ze mną Tobiasz Lipowski.
Witam serdecznie.
Dzisiaj powiemy o zastosowaniu i efektach, które przyniósł preparat.
Novobakt R.
Zapraszamy. Zastosowanie preparatu Novobakt R. Tobiasz, powiedz mi, czy podobnie jak w przypadku Novobaktu Azofosfo stosowałeś preparaty w warunkach o dużej wilgotności?
No, stosowaliśmy ten preparat w fazie około pięciu liści, więc z tymi warunkami no, nie było tak łatwo jak teraz z azofosfo na jesieni, ale robiąc zabieg wcześniej rano złapaliśmy tą rosę, także udało się to zrobić no, tak jak powinno być.
Okej. Pomimo że jest to wrzesień, te dni niekoniecznie zawsze pada we wrześniu, ale tą rosę jesteśmy w stanie złapać, żeby ta kropla spłynęła po roślinie i dotarła do systemu korzeniowego tam, gdzie ma działać. My powiemy o Novobakcie R, o stosowaniu go w rzepaku, czyli po pierwsze stymulacja wzrostu systemu korzeniowego, a także efekt, który uzyskujemy, mianowicie kiedy zaczyna uszkadzać nam larwa śmietki korzeń, widzimy piękne narośla i regenerację korzenia, co właśnie przedstawimy, wykopiemy sobie tutaj rzepak i przedstawimy, jak to wygląda. Drodzy Państwo, wykopaliśmy sobie roślinę rzepaku i to, co widzimy na pierwszy rzut oka. Bardzo dobrze rozwinięty system korzeniowy, sięgający nawet tutaj nam dwudziestu sześciu centymetrów. Dodatkowo dużo rozgałęzień bocznych z dużą ilością włośników, czyli ten rzepak, tak jak tutaj widzimy, jemu susza nie będzie straszna ta, która przyjdzie, ponieważ mamy idealne przewodzenie składników pokarmowych i wody, idealny system korzeniowy, pięknie rozgałęziony z dużą ilością włośników. Ale to, co jeszcze jest efektem działania Novobaktu R, mianowicie widzimy, że tutaj coraz większym ogólnie problemem jest śmietka kapuściana i jej zwalczanie. I tutaj widzimy uszkodzenie spowodowane przez larwę śmietki kapuścianej. I drodzy Państwo, widzimy, że ta larwa weszła, chciała żerować, jednak coś jej się nie spodobało. A dodatkowo efektem działania bakterii zawartym w tym preparacie widzimy te zabliźnienia, czyli ten rzepak nie jest zraniony, tylko zabliźnia swoje rany i to nie wprowadza do rośliny chociażby zgnilizny korzeni, która też często spotykana jest na plantacjach rzepaku. Także biorąc pod uwagę, Tobiasz, myślę, że powinniśmy życzyć sobie, żeby na każdej plantacji taki system korzeniowy wyglądał, prawda?
Oby tak było.
Oby tak było. Przez ten system korzeniowy na pewno uzyskamy bardzo dobre yy, plony. Powiedz tylko jeszcze, bo nie powiedzieliśmy od początku, powinniśmy to zawrzeć, co to jest za odmiana?
Jest to odmiana L G Arnold, siany około dwudziestego chyba sierpnia w obsadzie czterdziestu dwóch roślin na metr kwadratowy.
Czyli mamy tu do czynienia ze znakomitym produktem, jakim jest Novobakt R, a także z najlepszą odmianą, którą mogliśmy sobie wymarzyć na tej plantacji, czyli L G Arnold siany w optymalnym terminie i w znakomitej obsadzie. Dzięki, Tobiasz, jeszcze raz za udostępnienie plantacji i za dobrze wykonane zabiegi. Do zobaczenia.